Okej. No, siemaneczko, witamy w kolejnym odcinku.
Y, To są połączone ogólnie z jednego filmu.
No dobra, no to...
No.
Ale jest za dużo i tak, dobra. Więc lecimy dalej. Puść.
No, po prostu.
No puść.
No, oglądajcie.
Tam, nie, jeszcze do tamtej, no. Serio?
Kurde, ja się zapomniałam.
Jak do mojego dziecka. Usiądź się, odpocznij.
No mówiłam, że meble niepotrzebnie chować. O, piękny widok.
Już gotowe.
O, jedno. Gotowe.
Zobaczmy, ile dostaniesz. Zobaczmy, ile dostaniesz już.
Nie, to, to jeszcze wezmę.
Aha. Na moje powinnaś dostać jakąś stówę.
No ja też.
<laughs> Dobra, ej, idź kupić lepszą pralkę.
No to jeszcze wywiozę!
To tą wywal. Wywal te dwie i kup lepsze.
Jeszcze nie ma grzybobrania na razie. Jeszcze nie ma y, ten.
Ej, idź.
Nie ma tu jakiegoś.
Idź kup te
O! O! Czekaj, czekaj, bo przywieźli! Przywieźli dostawę! Dalej, dawaj, dawaj mi.
prania.
Dawaj mi. Dawaj mi, dawaj mi, dawaj!
Ej, lepsze pranie, lepsze pranie tu jest.
Dawaj mi, dawaj mi, dawaj mi!
Twój koszyk jest pełny. Masz lepsze po jakie, pranie jakieś. Szybko idź, bo ty masz magnes. Szybko, idź, magnes masz. Widzisz, samo ci zbiera. Niewystarczająco w, w pralce masz. Nie rozumiesz? W pralce masz niewystarczająco.
D.
Szybko, cyk, wsadź. I to wyciągnij. I szybko lecisz, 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 lecisz. Kurde.
Kurde!
pięć sekund ci zostało. I szybko lecisz, lecisz po pranie, po pranie. Aj, i dupa.
Tu jest dużo, tu jest dużo, tu jest dużo prania, tu jest dużo prania.
Pięć, pięć. Dobra, idź po tą pralkę kupić w końcu. Już jedenaście minut to grasz.
Nie wiem.
Dobra, idź tą pralkę kupić. Ale nie czuć, jak ten czas tak mija. Fajnie.
No chyba będą z tego...
No co ty robisz, to mysz?
Chyba, chyba będzie z tego dwa odcinki. Albo nawet trzy. Nawet stworzę może z tego serię. Aż się nie znudzi.
Pralka.
Co?
Lepsza pralka ile? dwadzieścia. Jeszcze, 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 jeszcze! No jeszcze, zobacz ile tam to cegieł.
Nie, tu. Hmm.
Dziewięć dyszek. O, i to możesz sobie kupić.
Nie, dziwnie wygląda ta.
No weź, ono siedem pomieści, a to sześć tylko.
To też siedem.
O, i zobacz.
Ale wtedy mnie nie stać tu, kurde.
No właśnie, to to pralce.
A ja jaka jest najdroższa? Po jedenaście.
piętnaście miliony.
O kurde, X X L!
Ale bycze. Ej, no to my robi, ty robisz z tego chyba serię.
No, serio. Aż nie, nie wypełniam wszystkich.
Nie wiem, pewnie ci się znudzi, ale dobra.
Ej, ciekawe czy to...
Tą z cegieł se kup, no będzie łatwiej. Lepiej będzie.
To kupię.
I kosze, zobacz.
I kosze.
Bo tam było za dwadzieścia pięć. sto pięćdziesiąt.
No już mi nie stać. Ale różowy ładny nawet. Ale i tak wolę czarny i szary. Jako tak.
Emo girl, ej, fin, fin, fin.
Mam, mam takie szare oczy jakby.
Dziwna jesteś.
Patrz, mam szare oczy.
Niebieskie.
No bardziej szare mi się.
Dobra, tam niebieskie.
Grzybobranie!
Nie masz wystarczająco miejsca w pralce. Wyciągnij wszystkie. Kucyk. O, już wyciągnąłem wszystkie.
Bo bym sobie wzięła.
Bobuksy. piętnaście monet.
A ty, a te co?
Pralni są.
Ale duży ten koszyk.
Dobra, pie na pie...
Ciekawe jak X X L będzie wyglądał.
X X L. Duże. Coś tam.
O!
Ej no, Milena, postaw te lepsze!
Przywieźli!
Te lepsze postaw, jak masz tyle dużo. Jak masz tak dużo.
Ile tego? Ile tego?
Postaw te lepsze, Milena, pralki jeszcze. Tę lepszą pralkę. Szybko.
Szybko grybowo. Pra, pranie!
Chodź.
Pranie! Dajcie mi pranie!
Nie masz więcej miejsca w pralce. Mówię, dołóż tą lepszą.
Idę tu, dołóż.
Do, no, postaw.
Postaw.
I tą jeszcze.
Postaw.
No, i szybko.
Szybko, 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 szybko.
Tam masz.
Szybko, bo mi grzybobranie wezmą.
Ej, co to jest? Co to jest? Patrz, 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 patrz.
A to jest jakiś kurczak.
A to jest twój! E, aha.
Nie, to jest kogoś, że zbiera. A to z tego pet!
Pełny masz.
Z tych petów.
Szybko. Cyk, lecisz. Możesz jeszcze dorzucić tam.
Ej, tu coś jest.
No.
Skarpety.
Dorzuć do... Nie masz, nie widzisz? Do tej ceglanej dorzuć. Też.
No już mam.
A nie, dobra. Za... Weź, weź ten i ten. I lecimy.
Szybko, szybko, szybko. Speedrun. Nie.
Ciekawe, ile dostaniesz z tej ceglanej.
Ja też się dziwię. Bo to niby...
Ciekawa, a nie dziwię. Bez sensu trochę to mówisz, ale dobra. Jak ktoś ma X X L? Tam, Milena na prawo.
Czekaj, bo zbiorę, zbiorę
Nie masz miejsca w pralce, w koszyku.
To, to, to nie są X X L.
Nie, to nie są X X L. Ale nie o niej mówiłem, o innej.
No dalej, kładźcie się.
Wyciągnij z tego, z tego. Masz pełno.
Aha, już nie mogę.
Hmm.
A ja sobie chyba peta kupię. Bo on wtedy zbiera mi pranie.
Tak?
No? Przecież to był pet.
To kup, to kup peta. To kup peta.
No kupię sobie zaraz.
Dali. Wzięłaś, no zostały.
O, fajnie.
Dobra, idź pety kupić, szybko. Masz sto dziewiętnaście.
No to dużo. Ciekawe ile y, taki pet.
Dobra. Dobra, na dwudziestej minucie kończymy i tyle. Odcinek.
dwudziestej piątej.
No nie wiem, czy będzie się widzom chciało oglądać, ale dobra.
No roz...
Piesek! Zablokowany.
No.
Możesz za czterdzieści robuxów sobie kupić.
Nie. A, aha.
Skrzynka ze zwierzakiem. A zwykły klik, kliknij.
No, bo to trzeba mieć pięćdziesiąt tego czegoś. Nie wiem, jak to się zbiera. Łóżka dla zwierząt.
No kup sobie za robuxy i tyle.
Aha, to są łóżka dla zwierząt, a ja mówię kuweta.
Milena, kup sobie ten. Ee, za robuxy. Po co je masz niby, he?
A no tak i tak mam dużo.
A ja mam zero.
Jak ci znowu pranie dowieźli.
Przy, e, przynajmniej będę...
Nie wiem, czy oni tak dużo się kąpią, że tyle prania mają.
Otwórz skrzynię. Tak.
Cicho, widzowie, to nie, to, le to jest legalne.
To jest legalne.
No i pizza, że że zwykłego się.
A ja chciałam kota albo szopa.
No to kup jeszcze, no to dawaj jeszcze raz.
Nie. Albo dobra. Bo wtedy będę mieć więcej. Albo zbieraczy.
A skąd wiesz, możesz mieć tylko jednego chyba.
O. Dwóch minimum chyba. Czy to jest
Sowa!
A ja myślałam, że już kota dostanę.
Level pierwszy. Zwykły. Zablokowanie? Przecież ty go masz. Psa. Sowa, sowa. O, wyposaż.
Wyposaż.
No i masz. Masz so. Ej, coś tam miałaś. W prawo.
O kurde, krokodyl?
Wyposaż. A za tą sowę czy ci wyposaży, odposażyło?
Chyba nie.
No wy odpo- lepsza sowa jest jednak. Wyjdź.
A.
Wyjdź, wyjdź, wyjdź.
Dobrze, że ten. Za czterdzieści dziewięć robuxów, ale to tanio nawet.
No, opłacało się lepiej z tą sowę kupić.
Tanio.
sto dziewiętnaście. Pralkę za sto pięćdziesiąt albo koszyk też za sto pięćdziesiąt. Chyba że kupujesz tą. Ja bym kupił pralkę kolejną tą.
Albo i to, nie wiem.
Ta z pięćdziesiąt. Ja bym kupił tą.
Nie wiem, czy koszyk się bardziej nie opłaca.
Koszyk sto pięćdziesiąt. No tak, koszyk lepszy.
Po, pojemność jest piętnaście, to już lepiej. To chyba uzbieram to sto pięćdziesiąt. O, ko kolejne grzybobranie! Kolejne pranie! Kolejne pranie! Nie!
Patrz, sowa ci już zbiera.
O, dziękuję.
Nie masz miejsca w pralce, nie rozumiesz?
Ale patrz, jaki słodziak.
Co za... To jest nielegalne, halo. No to rzuć jej.
Aha, to ja muszę tak zbierać pranie, aha, okej.
Ona też zbiera chyba.
Nie na niby.
Nie, ona nie zbiera, ona tylko przynosi mi.
Ona nie.
Nie widzisz, że masz? Aha. Pełny. Pełny jest, nie widzisz? Ty ślepa.
Wiem.
Po praniu komuś deptasz.
No i...
A ta sowa biegnie za tym praniem równocześnie. Biedna sówka.
No.
A ty aby otwierać musisz i tyle, to jest łatwe.
Ej, ona chyba się zmęczy za niedługo.
To do dupy ta sowa.
Energia ma jeszcze dużo, dobra.
No dobrze.
Ja muszę tylko odbierać pranie i już.
No. Coraz ciekawiej się robi. Za czterdzieści dziewięć robuxów żeś się kupiła.
No. No. A szkoda, że nie można mieć dwóch.
No. Cóż, za dobrze by było.
No.
Dalej.
Ja czekam na jak, jakieś pranie kolejne.
A ta sowa dalej biega pewnie.
Czekam.
A zawsze ona się zmęczyła. Nie. Ona idzie odpocząć chyba. Zobacz. Nie. Dalej biega, ale...
No bo ona ma dużo energii, patrz. Aha, już chyba się zmęczyła, zmęczyła się z praniem.
Nie ma. Idzie spać. <laughs> A co ona robi z tym praniem?
Warkuję.
O, śmieszne.
Żartuję.
Ona...
Ile ktoś ma tego prania?
Ej, możesz sobie kupić już to. A ona się odpocznie.
No. No, odpoczywaj.
Regeneruje się.
No. Kolejne pranie.
A teraz dostawa prania.
Nie, sowa mi nie zbierze na bank. O, ktoś też jest. Z koszykiem zielonym. A ile ten zielony kosztuje?
pięćset.
Jezu, to ile ta baba musi mieć kasy?
Mało. Mało. pięćset.
Ej, a mogę jeszcze to za dziesięć kupować.
Ale nie wiem, czy to się opłaca. Ale dobra, w sumie będziesz miała taką mafię.
Albo, albo za dwadzieścia pięć.
Taką mafię będziesz miała tego.
Za dwadzieścia pięć kupię. I jeszcze czternaście.
Jedno i tam za dyszkę. Za piątkę możesz sobie kupić. A teraz już nie.
Nie było.
No ta jest lepsza jednak.
No, a nie ta stara obsrana.
No za, za tą, za tą dostajesz dychę, a nie piątkę.
No, tamte stare się nie opłaca, obsrane.
A to dobrze, że to ci samo się ustawia przynajmniej. Ona dalej odpoczywa.
No, opatrz.
Dalej robi coś z tym.
Śpi, śpi. To dobrze.
No śpi, ale się rusza. Tak o, się rusza.
No, dziwne to.
Archie. Pora... Ej, rubinowa skarpeta się pojawiła.
Gdzie? Gdzie?
Na dworze nie? Dobra, zbieraj ty. Odbieraj po prostu tam te pranie czyste już. Ktoś zebrał chyba.
No, no bank. O, moja suka chyba już lata.
Ptasiorem.
O, teraz mogę po piętnaście.
Nie masz więc miejsca w pralce. Szybko, szybko przed sobą! Cyk, biedna sowa się napracowała tyle. Ej, tam masz ten. Kurde, no.
Tutaj! Tutaj, no, ślepa. Szybko odbieraj tę. Biedna sówka. Musi sprzątać wszystko po tobie. Tu zostały ci dwa.
No ale ja mam pranie już wykorzystane.
No, pięć, pięć, to jest gotowe wszystko.
Tu musiałem jeszcze odebrać.
Nie rozumiesz, że tam zostało te dwa? Tu łom.
Ale ja...
Ty jesteś ułomna.
Tu...
Ułomna jesteś, nie myślisz.
Jak?
O patrz, zostało ci tutaj dwa i tutaj dwa, bo się na zielono świeci.
Jak
Z tego, no, zbierz, widzisz? No kurde, no, nie myślisz.
Hmm. Szkoda, że ktoś mi nie może odbierać tego prania.
No ale musisz sama latać. Nie ma nic za darmo w życiu. Widzisz, że nawet nie myślisz, co się robi.
Jeszcze jest do odebrania.
Nie.
Tu. Było do odebrania.
Dobra, idź kupić kolejne pralki.
Nie. Na razie nie.
Tu masz nasrane.
O, przy, przy mnie.
Po, poleć naszą grę, a, aby uzyskać więcej aktualizacji. Nigdy więcej jej nie zaktualizujemy.
A, bo
No i szybko, szybko. Tu, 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 tu. Jesteś teraz <clears throat> czarnej. No, wyciągnij, tu masz jedynkę. Aha, już nie. A ty mądra jesteś. Mhm. Kurwa, mądra, fuj.
plus dwadzieścia.
Zostaw tej sobie to zbieranie, a ty zbieraj czyste.
No. Tylko ona...
No tu masz jedno jeszcze.
Tylko ona znowu odpoczywa.
No tu masz, patrz.
Ale ja mam... O.
I tu cegła jeszcze ci zostawiła. Kto to widział, żeby ceglana pralka była?
No ja nie. A ja bym bardzo chciała na... na nie daję nic.
No zdążyj to z prania! Marnujesz się! Przecież sowa śpi. A, szybko. Szybko, szybko. Jest dwudziesta trzecia minuta nagrywania. Nie wiem, czy widzowie już to wyłączyli ten filmik nawet.
Szybko, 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 szybko. Oczywiście z tego będzie możliwe seria. Już pierwszy odcinek, a już jest, a już będzie seria. Na tym skończymy dzisiaj. Wiem, że jeszcze minuta pozostaje, ale jest tak, mamy problemy techniczne, więc dziękujemy za oglądanie.
Dobra. dziesięć minut, sekund. Cześć.
Cześć, na razie.
Na razie.